Cześć, tu zespół DOX. Po raz kolejny mam niezmierną przyjemność witać Was, kochani, z planu naszego najnowszego teledysku. Po mapie sądząc, którą tutaj mieliśmy na planie teledysku, to tak Słowacja, granicząc właśnie z Czechami, a dokładnie Polska, a więc można powiedzieć w takim miejscu, gdzie łączą się trzy granice. Ale tak naprawdę to jesteśmy w okolicach Kielc nad pięknym zalewem.
Muszę ciebie obronić. Ramieniem swym ochronię.
Jak zwykle atmosfera fantastyczna, ale to tylko i wyłącznie ze względu nie z mojego powodu, ale z powodu właśnie tych, którzy realizowali ten teledysk.
Jesteś tak milutka, bukiet w dłoniach kwiatów
Na planie teledysku pracowało się naprawdę super, według mnie.
Bardzo sympatycznie.
Noszę, ach, dla nas.
Skoro lubimy się bawić, skoro lubimy sobie poskakać, no to też DOX musiał wykonać taką piosenkę typowo na wesele. Hej dziewczyno, pijmy wino, skoczna taka radosna, która mam nadzieję będzie nas porywać na wszystkich prywatkach, będziemy takim wężykiem śmigać. Także życzę wam dobrej zabawy, dobrego odbioru właśnie naszej najnowszej piosenki pod tytułem Hej dziewczyno, pijmy wino.
Hej dziewczyno, pijmy wino,
Więc jednym słowem zapraszamy wszystkich do obejrzenia premiery Hej dziewczyno, pijmy wino.
Wszystkich fanów muzyki tanecznej, disco polo, disco dance, jakakolwiek by ona nie była, gorąco i serdecznie, kochani, zapraszam was do oglądania naszego najnowszego wideoklipu pod tytułem Hej dziewczyno, pijmy wino.